Nazywam się Aleksandra Janiszewska-Cardone, a to podcast Otulina o sztuce. W tym trzecim już sezonie wciąż będę Wam przybliżać tajniki sztuki dawnej i sprawiać, że będzie stawała się ona Wam coraz bliższa. A jeśli chcecie wesprzeć podcast, to możecie zostać patronkami lub patronami w serwisie Patronite. Pozostajemy w klimacie sztuki Rembrandta, tylko tym razem opowiem Wam o obrazie jego ucznia, jednym, myślę, z najbardziej rozpoznawalnych dzieł z malarstwa holenderskiego siedemnastego wieku, choć niepozornym. Mam tu na myśli Szczygła, którego namalował Carel Fabritius, bardzo zdolny, bardzo ciekawy artysta, który niestety zmarł w wyniku wybuchu prochowni w mieście Delft, który to wybuch też zmiótł z powierzchni ziemi prawie połowę tego miasta. Zniszczył też pracownię Carela Fabritiusa i cudem jest, że z tej pracowni ocalało kilka dzieł. My dzisiaj nie wiemy dokładnie których, ale badacze wskazują, że być może jednym z nich był właśnie Szczygieł. Szczygieł namalowany był właśnie w tym samym roku, w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym i wiemy to, ponieważ na tej niewielkiej kompozycji widnieje bardzo czytelny, dosyć duży podpis u dołu C. Fabritius i właśnie ta data tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery. W trakcie konserwacji, która miała miejsce w dwa tysiące trzecim roku, były też przeprowadzone specjalistyczne badania i zauważono, że na powierzchni obrazu znajdują się takie niewielkie wgniecenia. One były niewidoczne wcześniej. I to sprawiło, że historycy sztuki zaczęli stawiać taką hipotezę, że może właśnie ten obraz znajdował się w pracowni w momencie wybuchu i właśnie te uszkodzenia warstwy malarskiej, które są właśnie nie pęknięciami, tylko takimi wgnieceniami sugerującymi, że warstwa malarska była jeszcze elastyczna, czyli jeszcze nie wyschła do końca, że może to oznaczać, że właśnie dzieło znajdowało się wówczas w pracowni mistrza. I oczywiście wszyscy chcielibyśmy w to wierzyć, że właśnie taka historia jest Szczygła. Ciekawe jest też to, że pomimo niewielkich rozmiarów tego dzieła, trzydzieści trzy i pół centymetra na dwadzieścia dwa i osiem centymetra, oraz takiego dosyć prostego tematu, bo samo przedstawienie ptaka siedzącego na obręczy przymocowanej do ściany, no, jest raczej prostym, jeżeli chodzi o takie wyzwania artystyczne, ale badacze, kiedy podczas konserwacji właśnie analizowali stronę taką no, techniczną, materialną tego dzieła, zauważyli, że było ono też zmieniane, to znaczy, że artysta modyfikował kompozycję. Z jednej strony mm, można zauważyć, że najpierw była tylko jedna obręcz, na której siedzi ów ptak, a dopiero później artysta namalował tą drugą, prawdopodobnie dla zrównoważenia kompozycji. Zmiany dotyczyły również obramowania tego dzieła. Dzisiaj, kiedy na nie patrzymy, to jest w takim jednolitym, kremowym tle ukazana właśnie ta scenka z owym ptakiem na uwięzi. Artysta jednak najpierw zrobił taki czarny rancik wokół wszystkich krawędzi dzieła. Do niego była przymocowana rama i tutaj badacze wskazują, że była zapewne złocona, biorąc pod uwagę pozostałości chemiczne, które wykryli w tej części. Jednak z jakiegoś powodu Fabritius zdecydował się na zmianę tego obramienia, zdjął w ogóle tą dodatkową ramkę, pomalował wszystkie krawędzie na biało, czyli uzupełnił jednolity kolor i wtedy właśnie też zapewne nastąpiły zmiany w kompozycji, czyli tak jak Wam już wspominałam, to domalowanie tej dolnej obręczy, ale też pewne modyfikacje w podpisie. Podpis oczywiście jest bardzo ważnym elementem każdego obrazu, a zdaje się, że w tym dziele jest jeszcze w dwójnasób ważny, ponieważ jest dosyć wyrazisty, bardzo czytelny w tej było nie było kameralnej kompozycji, więc Fabritiusowi zdecydowanie zależało na tym, ażeby jego nazwisko było uwiecznione w tym dziele, żeby było czytelne. Oczywiście pytaniem pozostaje, do czego to dzieło właściwie służyło. Oczywiście możemy powiedzieć, że mogło służyć po prostu radości oka i bylibyśmy tutaj jak najbardziej prawdziwi w tym naszym osądzie, bo przecież do tego obrazy były przeznaczone. Natomiast tutaj wątpliwości budzi, czy raczej ciekawość, to gdzie on był umieszczony. Niektórzy wskazują, że może był umieszczony na ościeżnicy, czyli takiej części okna, tej części, która jest na ścianie w, w tej grubości muru i być może miał imitować w ogóle takie zwierzątko domowe, które było popularne, znaczy sam szczygieł i takie ptaki trzymane czy to w klatkach, czy właśnie szczygły trzymane w taki też półotwarty sposób, tak jak to widzimy na obrazie Fabritiusa, Być może miał łudzić oko, że jest to prawdziwe zwierzątko, że jest to prawdziwy ptak. Inni wskazują jeszcze, że być może był on przewidziany jako drzwiczki, jako dekoracja drzwiczek, czy też jakiejś pokrywy, za którą krył się inny przedmiot. Obydwie te interpretacje wskazują nam, że artyście zależało na takiej zabawie z widzem, stworzeniu iluzji, że dwuwymiarowa przestrzeń obrazu, płaska w swojej naturze, jest trójwymiarowa, że mamy do czynienia z prawdziwym ptakiem. I oczywiście było to największym dowodem na talent artystyczny malarza. Było też próbą zmierzenia się z toposami antycznymi, w których to opisywano dawnych malarzy, takich jak Apelles czy Zeuxis, jako tych, którzy potrafili oszukać swoim talentem zarówno zwierzęta, tutaj ptaki, które na przykład zlatywały się do namalowanych winogron, ale i współtowarzyszy, czyli innych malarzy, którzy na przykład byli przekonani, że na powierzchni ich obrazu no, przysiadła mucha, a była to namalowana mucha przez ich rywala. I taki sposób też myślenia o grze, czy to z widzem, czy to z historią, nie jest nowy, bo znamy go już z piętnastego wieku, kiedy powracały te opowieści antyczne i artyści coraz bardziej mierzyli się z nimi. To znaczy chcieli być tacy jak ci mistrzowie antyczni. I tutaj przestroga trochę życiowa, ponieważ te obrazy antyczne znane były tylko z opowieści. To nie były obrazy, z którymi można było naprawdę się mierzyć. Czyli to było jak taka opowieść o kimś, kogo nigdy na oczy nie widzieliśmy, a słyszymy o nim same pochwały. Więc wiadomo, że wyobrażamy go sobie jako nadczłowieka. A gdybyśmy go poznali, to na pewno łatwiej byłoby nam się zmierzyć z tym jego mitem i z tą jego wielkością, która szybko mogłaby się okazać albo fragmentaryczna, albo stworzona na wyrost. Prawdopodobnie było tak właśnie z tymi obrazami, które na pewno niezwykłe i na pewno zachwycające antycznych, ale wobec nowych technologii malarskich, które w siedemnastym wieku przecież już były wysoko rozwinięte, ta ułuda była dużo lepsza, podejrzewam, niż to, co mogli zaoferować antyczni. I Fabritius na pewno znał te toposy, na pewno znał tą historię, ponieważ w warsztacie Rembrandta nie dość, że sam mistrz był wyedukowany, to też wiemy to z zapisków kolegi z warsztatu Samuela van Hoogstratena, który spisał w takim traktacie wydanym pod, no, w latach siedemdziesiątych siedemnastego wieku spisał między innymi rozmowy, które pamiętał właśnie z warsztatu Rembrandta. Rozmowy trochę na pewno stylizowane, ale jednak świadczące o tym, że artyści tam dyskutowali o tym, czym jest sztuka, jaki jest jej cel, co sprawia, że jest się wielkim artystą. Czyli bardzo teoretyczne rozmowy i jednym z bohaterów też tego opisu był właśnie Fabritius. Więc wiemy, że interesowały go zagadnienia malarskie również od takiej teoretycznej, moglibyśmy nawet powiedzieć ideowej strony. Czas, kiedy Fabritius uczył się w warsztacie Rembrandta, a są to lata około tysiąc sześćset czterdziestego, powiedzmy pierwszego roku, czterdziestego trzeciego, to też czas, kiedy sam Rembrandt zafascynowany jest i realizuje to w swoich obrazach właśnie iluzją trójwymiarowości przestrzennej w dwuwymiarowym obrazie. I tutaj chociażby polecam Wam obejrzenie Dziewczyny w ramie obrazu, dzieła, które znajduje się na Zamku Królewskim w Warszawie, właśnie Rembrandta, bo tam chociażby też jest zastosowany taki iluzyjny zabieg, kiedy ręka tej namalowanej dziewczyny obejmuje ramę, która powinna być ramą obrazu, jest namalowaną ramą, pokazując, że ta postać ożywa, że wychodzi niejako w przestrzeń naszą, w przestrzeń widza. I takich zabiegów, nawet właśnie takich puszczeń oka do widza, Rembrandt w tym czasie, w tym, na tym początku lat czterdziestych stosował więcej, również w portretach, nie tylko właśnie w takich studiach, jakim jest Dziewczyna w ramie obrazu. I zdaje się, że to było inspirujące również dla jego uczniów, bo zarówno Fabritius później już w samodzielnej karierze rozwijał między innymi widoki perspektywiczne w Delft, ale także Hoogstraten, który z kolei wyjechał do Dordrechtu, również eksperymentował z perspektywicznymi ujęciami, trikami, co zresztą możemy zobaczyć, jeżeli mamy szczęście, na wystawie, która jest w Wiedniu teraz i na której właśnie też jest Dziewczyna w ramie obrazu, ta nasza z Warszawy. I kiedy wiemy już to wszystko, myślę, że uprawnionym jest patrzenie na Szczygła nie tylko jako takiej krotochwilnej sceny, która nic nie znaczy, tylko ma bawić oko, chociaż w tym też nie ma nic złego, ale jako pewne wyzwanie malarskie, może nawet i wyznanie, w zależności od tego, czego szukamy w tym obrazie.
Bo właśnie z jednej strony mamy do czynienia z iluzją, ale z drugiej strony mamy też do czynienia z popisem zdolności artystycznych Fabritiusa, który popisuje się niejako przed nami, że w tej niewielkiej scence ukazującej malutkiego ptaka, gdzie w zasadzie należałoby użyć innych środków, to znaczy takiego delikatnego pędzla, duktu pędzla bardzo szczegółowego, artysta posługuje się bardzo szerokim gestem malarskim, wręcz impastowym, doskonale wiedząc, w które miejsca będzie kładł jakie odcienie, jakie barwy i w którą stronę będzie też te impastowo nawet kładzone warstwy farby, ażeby imitowały układ piór, żeby w całości one składały się właśnie na tą iluzję żywego stworzenia. I artysta nawet idzie dalej, bo kiedy już kończy ten układ owego zwierzątka, to wykańcza go też, ryjąc tym odwrociem pędzla, czyli trzonkiem, i jeszcze zaznaczając niektóre elementy tego upierzenia, żeby były tym wyrazistsze. Oczywiście takie eksperymentowanie ze sposobem nakładania farby, z budowaniem obrazu wywiódł również z warsztatu Rembrandta, no o czym wiemy, bo możemy przyglądać się też właśnie pracom samego mistrza. Trudno też powiedzieć, czy wybór tego tematu jest przypadkowy, czy może wiąże się z jakimiś znaczeniami, które sam Fabritius chciał nadać temu dziełu albo którym chciał dać wyraz poprzez to dzieło. Dzisiaj już niestety nie możemy przesądzić, w którą stronę ta interpretacja powinna pójść. Jeżeli chodzi o postać szczygiełka, to był on bardzo popularnym jako ptak do, udomowiony, bardzo popularnym zwierzątkiem trzymanym niestety w niewoli, na uwięzi. I często znajdujemy jego wizerunek właśnie na siedemnastowiecznych obrazach holenderskich jako takiego towarzysza codzienności różnych postaci, często w scenach rodzajowych, zapewne także dlatego, że miał taki przyjemny, dźwięczny, melodyjny głos, który dotrzymywał towarzystwa właśnie osobom przebywającym w domu, umilał czas. Dzisiaj mamy różne odtwarzacze muzyki, wówczas zwierzęta musiały pełnić tę rolę. Szczygieł był też szczególnie ceniony, ponieważ można było uczyć go sztuczek. I jedną z nich była umiejętność wciągania w takim miniaturowym wiaderku wielkości naparstka, wiaderku, które było zawieszone na łańcuszku, wody. No i polegało to na tym, że miał do dyspozycji właśnie owo narzędzie, poniżej miał miseczkę z wodą, do której niestety nie mógł sam dolecieć, ponieważ był uwiązany za nogę właśnie czy do takiej obręczy, czy do jakiegoś domku typu klatka, domek dla tego ptaka umieszczonego na ścianie i musiał sobie sam poradzić, czyli nabrać wody za pomocą tego małego wiaderka i się z tego napić. Oczywiście ludzi wówczas to bardzo ciekawiło, było to takim no, niezwykłą umiejętnością czy zwierzęcia i takim trikiem, który cieszył oko. Dzisiaj, jeżeli mam być szczera, to dla mnie jest to przejawem jednak pewnego okrucieństwa, bo czym innym jest jakaś sztuczka, która raz na jakiś czas może być prezentowana, a czym innym, jeżeli mamy do czynienia tylko z takim podawaniem wody. Już nie mówiąc o tym, że w ogóle niewolenie zwierząt tylko dla własnej zabawy czy przyjemności, no, też może być tematem do dyskusji. Niemniej te zwierzęta, te szczygły występowały jak najbardziej w kulturze holenderskiej i nawet jest specjalna nazwa na takiego szczygła, który potrafi właśnie robić te triki z wiaderkiem. I teraz uwaga, spróbuję wypowiedzieć tą nazwę po holendersku, bo to jest nazwa właściwa tylko temu językowi i nie mamy jej odpowiednika w języku polskim. Nazwa ta to Pytercie i taki też tytuł w oryginale nosi obraz. Ale szczygieł występował też jako zwierzę symboliczne, alegoryczne i niósł ze sobą też um, takie przesłanie. Więc y, mamy tutaj kilka możliwości do wyboru. Jedna wywodzi się od Pliniusza, czyli tego pisarza, który zginął obserwując wybuch Wezuwiusza w, anty- w antyku, w antyczności. I on spisał e, historię naturalną i tam między innymi opisał właśnie zachowania udomowionego szczygła, więc no tutaj widzimy, że ta tradycja e, udamawiania akurat tego gatunku ptaka jest długa i kulturowo opisana. Dla Pliniusza to zwierzątko również przez ten swój taki radosny, świergotliwy głos było uważane za symbol płodności. I zdaje się, że też jako takie przeniknęło do kultury. Badacze tutaj wskazują, że chociażby Bosch, artysta myślę, że jeszcze nie rozpowszechniony jako ten, który naprawdę miał świetne rozeznanie we współczesnej mu literaturze, zarówno takiej powszechnej, powszechnie znanej, no, czy też raczej dworskiej, czasami takiej wyszukanej, umieścił szczygła i to raczej takich dużych rozmiarów w swojej scenie ogrodu rozkoszy ziemskich i możemy znaleźć go właśnie pośród tych rozmaitych postaci, które oddają się owym rozkoszom. Więc płodność jak najbardziej tutaj idzie w parze w odczytaniu treści owego dzieła.
Drugi sposób odczytywania szczygła jest, myślę, że głębiej zakorzeniony, jeżeli chodzi o symbolikę w malarstwie, zwłaszcza w malarstwie o tematyce religijnej, ponieważ szczygieł jest obecny też w legendzie, w właśnie takiej opowieści o pasji Chrystusa, o momencie, kiedy Chrystus miał koronę cierniową i szczygieł miał być tym zwierzęciem, które chciało ulżyć w cierpieniu Zbawiciela i wyciągnęło mu z tej korony, a zarazem z ciała, bo ten cierń wbity był właśnie w czoło Chrystusa, więc wyciągnęło ów kolec, przynosząc ulgę w cierpieniu, a jednocześnie zabarwiło swoją główkę na czerwono. Oczywiście jest to taki, można powiedzieć, nawet ludowy sposób wytłumaczenia, dlaczego szczygieł ma wokół dzióbka czerwoną głowę. Zadomowiło się to jednak w symbolice i dlatego chociażby w malarstwie renesansowym w wielu reprezentacjach odnajdziemy szczygła często w towarzystwie Marii i Dzieciątka, jako tą zapowiedź męki Chrystusa. I to bardzo ciekawe wtedy jest, no bo to jest jeden z elementów właśnie zapowiadających cierpienie, zapowiadających tą um, ofiarę Chrystusa, która się spełni poprzez jego oddanie życia na krzyżu. Więc szczygieł staje się tutaj symbolem na równi na przykład z winogronami, które zwiastują właśnie tą krew, która zostanie przelana zgodnie z wiarą chrześcijańską za zbawienie ludzkości. Wszystkie te opowieści, wszystkie te sposoby rozumienia szczygła oczywiście sumują się ze sobą, nie wykluczają się nawzajem, ponieważ był on obecny w ten sposób w kulturze, był w ten sposób też rozumiany zarówno przez odbiorców, jak i przez samego malarza, przez twórcę. Miał on świadomość wszystkich tych konwencji. Wydaje się, że wybrał ten temat raczej w kluczu takim właśnie rodzajowym, właśnie żeby stworzyć tutaj to określenie martwa natura średnio pasuje, no ale jest to nazwa gatunku, więc przedstawienie tego ptaka w jego otoczeniu takim, jakie by miał w domu, właśnie w takiej dziwnej konstrukcji z naszego dzisiaj widzenia, bo bez klatki, bez dna też tutaj, które chroniłoby po prostu czy podłogę, czy meble, które znajdują się pod owym drążkiem, tak by przynajmniej prak- pragmatyczność wskazywała, że powinno coś takiego być.
I zapewne jest to właśnie w tym kluczu trompe-l'œil, tego badania iluzji, badania tego, jak można stworzyć obraz, który będzie łudził, że jest czymś więcej niż tylko dwuwymiarową deską pomalowaną farbami. Niezależnie jednak od intencji, my dzisiaj możemy cieszyć się po prostu tym obrazkiem, który jest jednym z dwunastu dzieł zachowanych. Reszta bowiem albo nie dotrwała do naszych czasów, albo właśnie została zniszczona w wyniku owego wybuchu w Delfcie. A oglądanie Szczygła jest bardzo satysfakcjonujące, czy to na żywo, czy to w komputerze. Polecam Wam, ponieważ Mauritshuis, gdzie znajduje się teraz to dzieło, ma na swojej stronie kolekcję online i można ją sobie powiększać, przybliżać, przesuwać i też poczytać trochę więcej, jeżeli zna się język angielski, jak nie, to można użyć translatora. Osobiście polecam Wam zajrzeć na tę stronę, bo może też znajdziecie jakieś skarby sami dla siebie. Tyle dzisiaj ode mnie. Dziękuję niezmiennie i niezmiernie wszystkim patronkom i patronom w serwisie Patronite, bo to właśnie dzięki Wam Otulina o sztuce może istnieć. Bardzo to wsparcie jest dla mnie ważne i pomaga mi tworzyć treści, którymi dzielę się z Wami wszystkimi, moimi słuchaczkami i słuchaczami w Otulinie, tutaj w naszym podcaście. Z ogłoszeń parafialnych mam też dla Was tę informację, że będę nagrywała co dwa tygodnie. Muszę zadbać o higienę pracy i też z korzyścią będzie to dla samych odcinków, bo mam po prostu trochę więcej czasu, żeby przemyśleć kolejne treści i przygotować dla Was opowieść, z której sama też będę zadowolona. Ale niezmiennie prowadzę Instagram i Facebook, na którym publikuję różne treści, zdjęcia, ilustracje, przemyślenia. Też możecie zaglądać na YouTube, ponieważ tam umieszczam odcinki też w wersji z ilustracją. Nie są to pełnowymiarowe filmy, w których zobaczycie moją gadającą głowę, przynajmniej jeszcze nie teraz, ale możecie zobaczyć na przykład sam obraz i posłuchać tej samej opowieści, jednocześnie podziwiając dzieło, którego ona dotyczy. Spokojnego czasu dla Was i do usłyszenia niebawem.